Dobra, teraz jest lepiej. Okej.
O, piesek. Piesek.
Dawid Nowak i Bartosz Jasiński prezentują Wywrotowe dyskursy.
Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Dyskursywni, czyli ja, Dawid.
Oraz ja, Bartek.
I witamy Was w kolejnym odcinku Wywrotowych Dyskursów. Jak widzicie, kolejny odcinek, gdzie jesteśmy w plenerze, czyli poza naszym studio. E, czy tak zostanie? Nie, chyba nie.
No na pewno nie na zimę.
<laughs> Na pewno nie na zimę. Chociaż śmiesznie by wyglądało, jakbyśmy siedzieli tutaj w takich onucach, otulacze, takie <laughs> ocieplacze i wiesz, czapeczka i, i, i tego typu rzeczy.
Nie, nie, nie. To tym, tylko tymczasowo.
Nie. Tak, piękna pogoda, więc postanowiliśmy skorzystać troszeczkę e, z tej pogody i nagrać coś na łonie natury.
Zapach moczu, zapach kiełbas.
<laughs> I zapach zgniłej wody, jak to zazwyczaj nad stawikami.
Dobra, po ostatnim odcinku doszło do nas, że jednak więcej rzeczy nas wkurza niż myśleliśmy, także dzisiaj dokończymy ten, ten wątek. Także lecimy.
Lecimy. W tym odcinku zostaniemy jeszcze troszeczkę w kwestii technologii i w kwestii internetu, bo od bardzo, bardzo dawna irytuje mnie i nie przestaje mnie irytować kwestia, która jest związana ze spamem, który napływa na skrzynki mailowe.
Co, nie lubisz tego wysyłać, czy co?
<laughs> Nie lubię tego odbierać. Jest tego cała masa. Oczywiście wszystko też zależy od skrzynki pocztowej, jak jest, na jakim jest serwerze, jak jest skonfigurowana, bo to też te filtry antyspamowe na niektórych skrzynkach, na przykład na Google, działają bardzo dobrze i bardzo dużo tych maili wyłapują, ale już takie skrzynki biznesowe, które nie korzystają na przykład z Google'a i tak dalej, no już radzą sobie z tym gorzej.
Mm.
Ale do czego zmierzam? Z taką kwestią najbardziej irytującą jest to, że jakiś czas temu, tam kilka lat temu, wmawiali nam, że RODO jakby będzie lekarstwem na to, że generalnie teraz będzie każdy musiał mieć zgodę na przetwarzanie naszych danych osobowych, że bez tego...
Mm. Ale trzeba zapytać kogoś o to, nie?
Tak, ale że, że bez, jakby bez tej, bez tej...
Więc w sumie, w sumie tego, tego spamu masz dalej tyle samo. A nawet dwa razy więcej.
Tak, ale jakby, że, że bez tej zgody, jeżeli nie otrzymają, to nie ma szans, że jakiś, jakiś spam dojdzie i tak dalej.
A.
I, i te prawo weszło w życie i powiem szczerze, że jakoś tak po około dwóch, trzech tygodniach zauważyłem, że tego spamu jest zdecydowanie więcej. Po prostu masakryczna <laughs> ilość zaczęła go napływać.
No a to z czego to wynika w takim razie?
Zastanawiam się, czy może ci, co wysyłają ten spam, te firmy, które się tym zajmują, nie wpadli na pomysł, że zaraz nam zamkną, to teraz jedziemy w opór <laughs> na ostatni moment. Bo po prostu leciały zalewy tego, nie?
Ja, dobra, no ale to się, ale to się ciągnie dalej, więc...
I wszyscy myśleli, że po tym, jak ta ustawa faktycznie coś tam niby miała zregulować, nagle będzie spokój i nie będzie możliwości, żeby jakiś spam dochodził. Co się okazuje, że generalnie to prawo jest trochę w tej kwestii Dziurawe.
Ale czekaj, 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 bo tak, tak cię słucham, słucham i nie mogę sobie połączyć kropek. Co ma spam do RODO? Co ma RODO do spamu? RODO to chodziło o ochronę danych osobowych, że kobieta w, w przychodni nie podaje nazwiska, <laughs> kto następny, tylko po numerku.
To tak, to jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że żeby dostać w ogóle, otrzymać spam, i ja tutaj nie mówię o tym spamie zagranicznym, mówię o takim na przykład polskim spamie zachęcania, zachę, zachęcającym do na przykład zakupu czegoś, do uczestnictwa w jakichś tam programach i tak dalej, to generalnie zgodnie z tym prawem polskim, ktoś, żeby ci go wysłać, musi mieć najpierw twoją zgodę na to.
A to chodzi o oferty reklamowe, takie coś.
Na przykład, tak, na przykład. Ja tutaj, jeśli chodzi o spam, to ubieram wszystko właśnie w tak, w kwestię.
Ale to, to już, no to już wiesz, z czego to wynika. Wcześniej dostałeś ofertę i miałeś jednego maila, a teraz dostałeś prośbę o zgodę i jak wyrazisz zgodę, to masz drugiego maila, więc masz dwa razy więcej maila niż do tej pory.
No właśnie najgorsze jest to, że nie przychodziły te prośby o zgodę.
No wtedy przed, przed RODO.
Nawet po RODO. Nie, nie dostałem tej, nie dostawałem tej, tych próśb o zgodę, tylko nadal ten spam napływał. Mimo tego, że przychodził z takich portali, czy tam z takich firm, z których nie ma szans, żebym gdziekolwiek dał zgodę. Tym bardziej, że ja zawsze od, już od wielu, wielu lat zaznaczam, nie wyrażam zgody na żadne przetwarzania i tak dalej. Więc tym bardziej nie byłoby możliwości, żeby mieli po prostu możliwość wysłania mi to, tak?
Mhm, mhm.
W ten sposób.
Wiesz co, kurczę, akurat ja tego nie zauważyłem, chociaż faktycznie tam korzystam z, z tej skrzynki googlowskiej, ale z reguły jak na przykład robię jakieś zakupy czy coś i tam też mam opcję wyrazić zgodę na przesyłanie materiałów marketingowych, w sumie nigdy mi to nie przyszło.
Mhm.
Mimo że korzystam na przykład z usług danej firmy czy coś, jakoś
O nie, to, to ja masowo. Na Google'a faktycznie mniej. Tu, się, tu fakt, że na, na Google faktycznie to mniej przychodzi. Jeśli chodzi o te skrzynki biznesowe, które są tak standardowo skonfigurowane, no to te maile jednak od tych firm takich spamowych dochodzą od znajomych. Nie no, od znajomych nie mogą dochodzić, bo po co przecież nie, nie jesteśmy <laughs> na służbową skrzynkę.
na służbową skrzynkę?
No chyba, chyba że jesteś politykiem.
No chyba że jak właśnie ten, jak Dworczyk.
<laughs> Tak, chyba, tak.
<laughs> Ale on nie korzystał ze służbowej skrzynki, on korzystał z prywatnej do służbowych celów. To, to w ogóle zrobił twista.
Dok- dokładnie, dokładnie tak. Ale nie, nie, tu oczywiście odradzamy. Służbowe skrzynki do służbowych rzeczy, prywatne do prywatnych i nigdy tego nie miksujmy, żeby się kiedyś dokumenty poufne nie pojawiły na prywatnych skrzynkach.
A to ci powiem, kiedy chyba z dwa razy miałem taką sytuację. E, e, jeszcze a propos tego RODO, <clears throat> bo tam jest tak, że musisz wszcząć jakieś działania informujące o ewentualnym wycieku danych czy, czy coś do wszystkich, których mogło to dotyczyć.
Tak, mhm.
I nieraz już miałem taką, no dwa razy miałem taką sytuację, że przyszła taka notyfikacja właśnie na maila od jakiejś tam firmy, nawet nie wiem co to było, że właśnie do, doszło do takiego wycieku danych, jakie, jakie tam podjęli działania, czy to cię jakoś angażuje, czy nie, ale są zmuszeni poinformować. Tylko że To szło do chyba ośmiu tysięcy odbiorców i wszyscy byli jawnie wyświetleni tam, wiesz, w polu do.
Mhm. Okej. Okej.
Czyli miałeś, wiesz, rozwijasz listę, do kogo to jeszcze poszło, a to, wiesz, leci, wiesz, kilometrami. Najgorsze jest to, że ludzie odpowiadali na tego maila, ale dawali odpowiedź wszystkim. I przez miesiąc po prostu jakieś głupoty tam ludzie pisali. Weź już skończ, weź, przestań, nie pisz już do mnie, coś tam, blokuję was.
Wiesz, wiesz, że może
A każdy z nich dawał odpowiedź do wszystkich.
mamy, mamy, możemy się z tego śmiać, ale <laughs> generalnie znam to z autopsji, wiesz, że to jest prawie codzienność w korporacji.
Wiesz.
I potem pojawiają się takie maile, i to nawet w międzynarodowej korporacji i tak dalej, i potem pojawiają się takie maile, gdzie dostajesz yy, na przykład wzmiankę, dlaczego ja dostałem tą wiadomość, dlaczego ja tutaj jestem, <laughs> proszę o wyrzucenie mnie.
Mhm.
Ktoś potem odpowiada i tak dalej i wielki taki czerwony napis, nie klikajcie reply to all, <laughs> nie, po prostu nie do wszystkich.
Mhm.
I te, ale to jest norma. Ja się też z tym borykam prawie codziennie, yy, w takiej no masowej jest po kilkaset osób w mailach, nie? Wrzuconych.
Wiesz, to jest, to jest irytujące, jak ciebie to dotyczy, ale już śmieszne jak ten, jak jesteś z boku i patrzysz, co się odwala, nie?
Tak, tak, tak. Szczególnie jak ten mail, na przykład treść w ogóle tego maila <laughs> jest po prostu tak śmieszna, na przykład, że ktoś zadaje jakieś takie pytanie bardzo, bardzo yy, od czapy i nagle masz dwieście pięćdziesiąt osób w D W, nie?
Od czapy. Mhm.
Wrzuconych. To jest...
Ale jeżeli jeszcze mówimy o tym spamie całym, to mnie na przykład też irytuje strasznie spam taki telefoniczny. E, no, czyli ci wszyscy konsultanci, co tam wydzwaniają w jakichś pierdołach.
O, tak.
E, najbardziej mnie irytują ci od fotowoltaiki, to wiadomo, ale, ale czekaj.
Jezu, to jest, to jest prawie codziennie też, no.
Okej, okej. Ale dzwonią e, do firmy, y, która znajduje się, wiesz, w bloku takim trzydziestopiętrowym i chcą wcisnąć fotowoltaikę.
Tak.
Z reguły, wiesz, tam wchodzę w dyskusję, nie? No, jak macie takie technologiczne możliwości, to proszę, ale to nie do mnie, nie? E, no właśnie takie telefoniczne też są straszne.
Wiesz co, ja się z fotowoltaiką też borykam już od kilku lat. Tak jak boom na fotowoltaikę powstał, tak zaczęli, tak zaczęli wydzwaniać, nie? Więc jakby yy, jeszcze tym bardziej, że jak widzą firmę i mają dane też firmowe, ten mój stary numer się gdzieś tam jeszcze kręci, mimo tego, że już tam przez parę lat go próbuję pousuwać zewsząd, ale jednak gdzieś tam się jeszcze pojawia.
Mhm.
Więc czasem ten numer ze starych baz jakichś danych i, i a oni bardzo często mają bardzo stare bazy danych, cisną na przykład po adresy, pod któr- na przykład pod którym już nie mieszkam od dziesięciu dwunastu lat na przykład, nie?
Mhm.
A oni cisną, że na tym adresie pan z tego miasta, nie, nie, nie z tego miasta.
Wiesz, bo
Aha, i wtedy już wiadomo, czy jest robot, czy nie jest robot, bo jak będzie robot, to jest od razu...
oni ci, wiesz co, to, to wynika z tego, że oni cisną po prostu po taniości.
Yy...
Więc raz, że już rezygnują z żywego konsultanta, z którym faktycznie możesz o czymkolwiek porozmawiać, tylko biorą sztuczną inteligencję, jakiegoś tam robota, automat, który, no z tym też można się pośmiać czasem.
Myślę, że tak. Mhm. Tak, tak.
To jeszcze jak mówisz o tych bazach numerów, to też wydaje mi się, że idą po taniości.
i kupują te stare.
Zastanawiałem się nawet przez pewien moment, czy na pewno je kupują, czy przypadkiem to nie są te bazy, które z, wyciek- z wycieków, które można było gdzieś znaleźć po jakichś tych.
Takie znajdowane. Mhm. No też, też może.
Tylko że wtedy znowu jest yy, lipa w, dla nich tak naprawdę, bo w momencie, kiedy ty poprosisz o, zgodnie z RODO, o źródło, skąd mają numer i tak dalej, no to, co, to oni mogą odpowiedzieć na przykład z ogólnodostępnej bazy i tu w przypadku na przykład moim, czyli osoby, która prowadzi biznes i te dane są gdzieś tam w C I D G dostępne, czy teraz w portalu gov kropka p l, biznes kropka gov kropka p l, no to ja nie mam z tym problemu faktycznie, no są dane jawne, tak?
Mhm.
Ale w momencie, kiedy jesteś osobą prywatną, no to ty możesz pismo wystosować do, do urzędu o to, czy tam do nich, nawet do ich inspektora danych osobowych, o ile takiego mają, bo zazwyczaj te firmy to są też krzak.
Mhm.
Możesz wystosować o to, żeby ci na piśmie zwrócili informację, skąd pozyskali dane, skąd kupili bazę, kto był, do, kto był dostarczycielem informacji.
Pan Czesław.
No właśnie. I teraz, i to jest taka właśnie, dlatego mówię, że to prawo jest troszeczkę dziurawe w tej kwestii, bo to jest jednak szukanie znowu po kolei do, cię odeślą do tej osoby, okaże się, że ta osoba to był jakiś bezdomny, na słupa, do, do następnej osoby się przekażą i, i to się dalej będzie ciągło, nie?
Ale to jest, to jest problem od lat, bo prawo, prawo nie nadąża za technologią.
No dobra, to co cię jeszcze irytuje takiego?
No wiesz co, poza takich technologicznych rzeczy, dyskonty.
Co masz na myśli?
Kurczę, jak wchodzisz do takiego sklepu na L, na B, czy inne tego typu.
Jak to ostatnio słyszałem, sklep z kropkami.
Tak, ten taki niemiecki, portugalski, no, nieważne.
Tak.
To jest inny świat. Tam po prostu jakby ludzie włączają swoje naj, najgorsze atawizmy.
<laughs> Ładnie to ująłeś.
To jest, to jest walka, walka o życie. I jeszcze, żeby, żeby zrobić bardziej atrakcyjną, o coś jak te Igrzyska Śmierci, nie? Żeby jeszcze trochę dokręcić śrubę, to masz pięć kas, z których tylko jedna jest otwarta.
Okej, na co dzień faktycznie jest to tak bardziej spokojnie, ale jak się pojawia tylko jakaś promocja t, t, albo karb na święta, to i to jest po prostu kto pierwszy, ten lepszy, nie?
Tak, na promocji jest dużo, nie? No.
Nie po trupach do celu.
Nie, to jest, to jest strasznie irytujące, jak właśnie ludzie tam walczą o produkty, których <laughs> kurde, czterdzieści lat temu nawet nie myśleli, że istnieją. Ale jeszcze to, jak na przykład masz te kasy samoobsługowe, to jak to mnie irytuje.
Czemu?
E, bo zawsze jest coś, coś nie tak. Albo źle zważy, albo źle policzy, albo potrzebujesz teraz kogoś, kto ci odbije, że, że możesz to kupić, jakiegoś Red Bulla czy coś.
A, no bo ty zazwyczaj tych sklepów z tych kas korzystasz, bo kupujesz rzeczy, które trzeba odbić, czyli to taki plus osiemnaście.
Mm.
<laughs> <laughs> Bo wiesz,
Nie, z, z reguły już, już, już przez to to chodzę do normalnej kasy. <laughs> Tylko masz jednego człowieka na tych kasach, który nie dość, że robi za ochroniarza, robi za sprzedawcę, robi za typa, co tam właśnie odbija kasy, kasy te, te, mm, ale te automatyczne, samoobsługowe, przepraszam.
no trochę tak. Mhm.
No kurde, ja, co to ma być? A, jeszcze, jeszcze ta sama osoba wykłada towar na, na półkach i jeszcze lata z tymi paletami, często zostawia na samym środku, nie można wózkiem przejechać, no to jest jakiś dramat. Dyskonty to jest jakieś zło.
Ale to faktycznie tak jakby wszystko to, co mówisz, wymieniasz tak po kolei, to kojarzy mi się tylko z jednym dyskontem w zasadzie w dziewięćdziesięciu procentach. Ze sklepem z kropkami.
<clears throat> No ten drugi na przykład to jeszcze ma, nie wiem czy wszystkie tak, tak, tak są skonstruowane, ale przynajmniej te, które ja mam u siebie w, w okolicy, są tak zrobione, że nie da się wyjść ze sklepu, tak powiedzmy z czystym sumieniem, nie mając nic do kupienia.
Mhm.
Bo na przykład albo kolejka do, do normalnej kasy jest zrobiona tak wąsko, że tam się ledwo mieści w ogóle wózek, więc nie przejdziesz ani bokiem, ani srokiem. A kasy samoobsługowe są otwierane dopiero wtedy, jak zeskanujesz kod z paragonu, jak już coś kupisz. A ja nic nie kupiłem.
Tak.
Bo jak na złość, kurde, jestem taki wybredny, że chciałem zobaczyć, nie ma nic i nie mogę wyjść ze sklepu.
Słuchaj, miałem, miałem z tymi, tymi, z tymi brameczkami, z tymi brameczkami na wyjście miałem taką zabawną sytuację, bo no, ze względu tam na, braki, na brak czasu i tak dalej, bardzo często zakupy sobie zamawiam z dowozem.
Ale już mi się ciśnienie dźwignęło normalnie.
Na przykład tam z jednej tej.
No.
I kurde, dość długo nie byłem w tym jednym sklepie, w tym jednym dyskoncie właśnie. I nawet, nawet nie, nawet nie wiedziałem, że to zamontowali, bo to był ten okres jakoś, że to zaczęło wchodzić tam, nie, te brameczki, a wcześniej ich nie było.
I zapomniałem o tym. Mhm.
I kurde, raz poszedłem tam do sklepu, zrobiłem zakupy i totalnie jakby spieszyło mi się i totalnie jakby nie zwracałem uwagi na nic, tylko po prostu zapłacić i wylot.
Mhm.
I prawie zrobiłem salto na tych, tych, na tych bramkach, bo po prostu jak w nie wbiłem, to w ogóle bramka zaczęła dzwonić, bo ja ją tak, ja tak na nią naparłem, że ją otwarłem.
No tak.
Ona zaczęła dzwonić, babka mi zaczyna krzyczeć, proszę pana, tam się kasuje, tam się, tam się ten, tam się paragon odbija i tak dalej.
Mhm.
A ja tak, Jezu, przepraszam, ja nie wiedziałem, odbijam ten paragon, ta bramka najpierw się nie, nie działa, bo ta bramka najpierw się powolutku musiała cofnąć, musiała się zresetować, <laughs> dopiero otworzyć. Ja mówię, nie, no masakra taka totalna.
Starzejesz się po prostu.
Tak, tak, tak. Jakby to powiedziała moja żona, trzeba częściej wychodzić z domu, <laughs> a nie tylko siedzieć, montować i inne rzeczy robić.
<laughs>
Te bramki czasem są irytujące, szczególnie jak jedziesz obładowany z tymi zakupami i już sobie powkładałeś wszystko, paragon zawsze wrzucasz do środka, żeby mieć go w reklamówce albo gdzieś go chowasz.
No,
Wychodzisz i tu znowu musisz przekładać te reklamówki, chwytać je inaczej, szukać tego paragonu, bo jeszcze trzeba odbić i wyjść, nie?
ale wiesz, z drugiej strony te, te kasy samoobsługowe to nie są dla ludzi, którzy robią jakieś takie potężne zakupy, tylko tak właśnie, żeby, żeby to przyspieszyć, wleźć, wyjść, nie?
Nie są, to fakt.
Tym bardziej, że jakiś, przez jakiś czas, nie wiem czy nadal to jest, ale pisało, że tam zazwyczaj na tych kasach do dziesięciu artykułów, czy coś takiego było. Takie opisane w wielu takich sklepach właśnie była taka informacja, że to tam do dziesięciu, do piętnastu artykułów jakoś tak.
No, mo- możliwe, możliwe. Ale wiesz, dlatego ja na przykład wolę te większe sklepy, te pokroju jakichś tych, no dobra, nazw nie będę wymieniał, no te, te większe, wielkopowierzchniowe, o.
Mhm.
Bo tam z reguły masz jedno wielkie wejście, albo dwa nawet, normalne kasy, te samoobsługowe, jeszcze podzielone to jakoś fajnie i zawsze możesz z niego wyjść.
Jak, jak jedziesz, jak wchodzisz do takiego tego, to zawsze w ten herbatka w termosie, kanapki zrobione na drogę, nie?
Jak...
Bo tam zazwyczaj się po dwie trzy godziny spędza.
No, najlepiej jeszcze z namiotem przyjść, nie?
<laughs> Tak, żeby od razu się kimnąć.
Ulotkarze.
A co z nimi?
Wkurzają mnie jak mało co.
Kurczę, powiem Ci, nie widziałem już od wielu miesięcy, może lat.
No bo ty się wszędzie poruszasz samochodem, to wiesz, to, to, to nie chodzisz po ulicy.
A ty nie? No dobra, ty, ty trochę rajzujesz, no to jest fakt.
Yy, I wiesz, zawsze jak nigdy nie jest jeden, zawsze jest ich kilka, albo nawet i kilkanaście na, na takim jakimś, na deptaku, jakimś bardziej uczęszczanej yy, uliczce i zawsze wpychają ci rzeczy, które cię kompletnie nie dotyczą, nawet patrząc na ciebie z wyglądu.
Na deptaku. Jakieś tak, no to, to, to tak, tak było zawsze, no. Okej.
No jakby na przykład, nie wiem, reklamował jakieś piłki rehabilitacyjne, patrzę na ciebie, a ty kurczę jeszcze na wrotkach po pylach. No chyba to cię nie zainteresuje, nie?
Tylko pytanie, yy, czy ten, czy taka osoba, która roz, rozdaje te ulotki, ale nie, ma jakby w swoim zakresie wiedzieć, komu to ten, on ma po prostu rozdać, nie?
No nie ma na to wpływu, co, co roznosi. No tak, ale mówię, że ta sytuacja jest irytująca.
Okej, no jest, jest, no
Ja spodziewam się, że mnie to irytuje, że oni to rozdają, ich to irytuje, że muszą to roznosić,
to jest takie prawdopodobieństwo.
a kogoś, kto wpadł na ten genialny pomysł gdzieś tam w firmie, w marketingu, to jego to nie, w ogóle nie obchodzi. On tutaj, jego irytuje to, że to w ogóle nie przynosi pewnie żadnych zysków, zwiększenia zysków. To jest tak niepotrzebna rzecz, prof-, taka profesja.
No, bo w sumie, ja, jak powiedziałeś o tych ulotkach, to pierwsze, co mi przyszło na myśl, to od razu tak pomyślałem, to jeszcze w ogóle ten marketing się taki robi?
A jeszcze masz ulotki w skrzynkach pocztowych.
Ulotkowy? I po, tak, i to, to jest faktycznie irytujące. Yy,
I to jest chyba nawet jeszcze gorsze, bo za to odpowiadają często sami listonosze. I oni muszą jeszcze taszczyć kolejne pie-, pierdoły, a nie twoją paczkę, tylko twoje awizo.
tak. Faktem jest, że ja korespondencji takiej listownej do skrzynki dostaję bardzo mało. I generalnie jakby większość rzeczy...
Bo ty dostajesz spam.
<laughs> Nie, załatwiłem sobie, że, znaczy załatwiłem sobie. Tak sobie poustawiałem, żeby większość rzeczy przychodziła elektronicznie, bo jednak e, jest to łatwiej, tym bardziej jak gdzieś się jest poza, wyjeżdża się na dłuższy okres czasu czy coś, to, to jednak lepiej mieć to wszystko elektronicznie, dostawać na maile, niż żeby to tkwiło w skrzynce. Na przykład nawet mam tak zrobione, że dostaję powiadomienie o poleconym firmowym Jak mi go wrzucą do skrzynki w, u siebie w firmie, to normalnie dostaję powiadomienie mailowe, że listonosz zostawił po prostu polecony w skrzynce i tak dalej, nie?
Mhm. Dobra, ale to są listy, listy konkretne. Ja mówię o ulotkach, o jakichś gazetkach reklamowych.
Tak, ale to, to już, już, do, już do tego zmierzam. I teraz generalnie jest to, że nawet jak schodzę i sobie już jestem, powiedzmy, regularnie sobie tam schodzę i mam tą skrzynkę, to ją otwieram, to na dwadzieścia pięć razy wyrzucanych ulotek, to raz tylko znajdę faktyczny list do siebie. Albo jakąś konkretną informację, na przykład, nie wiem, bo spółdzielnia coś zostawiła, bo, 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 bo czy tam dozorca ktoś coś zostawił.
No widzisz.
A tak to zawsze plikami wywalam gazetki, bo ulotki jedno, ale jeszcze gazetek nawalą strasznie, bo jakoś jest tak, że w jednym dniu jak przychodzą te gazetki, to przychodzą ze wszystkich okolicznych sklepów, więc masz ich po prostu plik, że mógłbyś sobie... Powiem tak, jakby była zima i byś miał piec, to spokojnie byś mógł z tydzień opalać. To, co ze skrzynek pozbierasz, to, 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 masz, to, to, możesz, to możesz opalać sobie tymi gazetkami.
No, po coś te drzewa wycięli, nie?
Faktycznie jest to uciążliwe. Tym bardziej, że po to masz też yy, okienka w skrzynce, żeby zobaczyć, czy coś tam jest i zawsze o, coś jest, otwierasz, pff, masa gazetek, nie?
Mhm.
Wywalasz i tak dalej. No i jakby...
A potem jeszcze, nie daj Boże, jakiś list się zawieruszy w środku, nie zauważysz, wypieprzysz.
I, I ja się tego zawsze najbardziej boję, że wyciągam te pliki i teraz muszę stać jak debil i muszę tak, to muszę gazetkę popatrzeć, wywalić, to muszę wywalić, bo ktoś ci wrzuci, wiesz, z kartkami otwieraniem w skrzynkę i ci po prostu list.
No. No. No bo tak się łatwiej wrzuca.
I list ci po prostu wyjdzie, wejdzie w środek i wywalisz z listem, nie? I jest lipa straszna. No to słuchaj, to <laughs> nawiązując jeszcze do ostatniego odcinka i pana z B M W, kierunkowskazy na drodze.
O Jezus Maria. <clears throat> Wiesz co, to jest, to, to jest irytujące w tym wszystkim, że y, twoje zachowanie na drodze wpływa na całą resztę tego ruchu. Na przykład wyobraź sobie sytuację, jak wyjeżdżasz sobie na jakąś główną drogę z podporządkowanej i z lewej strony jedzie jakieś auto.
Mhm.
No to stoisz, czekasz.
No.
A on w ostatnim momencie włącza ci kierunkowskaz, że będzie wjeżdżał w twoją stronę i ty stałeś jak debil, czas zmarnowałeś i, i nawet nie masz co z tym zrobić.
Tak.
I nie ma ujścia dla, te, dla tego...
Kiedyś, kiedyś słyszałem takie wytłumaczenie, że generalnie, no, ale to, to było już januszostwo straszne, że włączał gość kierunkowskazy na sam koniec, no bo to wtedy krócej miga żarówka i dłużej wytrzyma, nie?
Mhm. A, e, głupie.
Tylko że dzisiaj już mamy ledy wszędzie, więc tak naprawdę one tam mają ileś set tysięcy kliknięć, czy tam nawet milionów mignięć.
No ale nie, no co ty, no przecież to jest, to jest przystosowane do takiej pracy, więc...
Tak, więc, więc jakby tutaj nie możemy w ogóle, nie możemy w ogóle mówić o, o, o tego typu rzeczy. Faktycznie irytujące jest to, że jedziesz sobie spokojnie drogą, zbliżasz się gdzieś w ruchu miejskim do jakiegoś skrzyżowania i nagle widzisz, że gościu z prawej strony wjeżdża na lewy pas, nie używając kierunkowskazu i już masz od razu żółty wykrzyknik nad głową i jest aha, zaraz coś odwali.
Mhm.
I to już jest takie, ja się od razu odsuwam od takiej osoby, nie? Bo zaraz może być autohamulec, może być zbiórka na przedniej szybie.
No, lepiej ten.
Ja już zawsze, wiesz, pauzuję, on tak sobie, on się oddala i ten, i czekam. No to teraz sobie skręć bezpiecznie, bo przynajmniej jak ty się z kimś zderzysz, to ja zdążę wyhamować jeszcze przed tobą, a nie wjadę ci w dupę, nie?
Ale tak samo właśnie nietrzymanie jakiegoś dystansu w ogóle. Też jest wkurzające, jak ktoś ci siedzi cały czas na dupie.
Eee, rozmawiałem wczoraj z moim znajomym i on na to ma taki sposób, bo ma samochód...
Ja sobie psikam tymi, tymi.
On ma samochód amerykański i musiał dołożyć światło przeciwmg- przeciwmgłowe z tyłu w samochodzie.
Mhm.
Więc yy, zrobił je w lampie wstecznego, ale zakupił najmocniejszą żarówkę, jaką jest i teraz na autostradzie, jak ktoś mu, mimo tego, że on zasuwa na przykład znaczną prędkością i ktoś jeszcze mu dowala i wali mu światłami na przykład wieczorem, to on zapala te przeciwmgłowe i z tyłu wygląda, jakby mu po prostu czerwony płomień z samochodu <laughs> leciał. Jest tak mocny. I automatycznie mówi, automatycznie jest pauza i nie ma, i nie ma żadnego problemu.
No gorzej, gorzej jak trafi na jakiś patrol albo coś.
Yy, no, bo tam też jest w ustawie jest określona moc tej żarówki, z tego co pamiętam. To też może się dowalić, no ale jakby yy, też ustawa mówi o tym, że nie możesz mrugać na samochód przed sobą, to też nie jest zgodne, zgodne z prawem, nie?
No to też, też.
Więc też tutaj jakby, no obydwie strony są w tym momencie winowajcami, nie?
No to jedyne rozstrzygnięcie sporu polega na badaniu alkomatem. <laughs>
Czyli dwa minusy są plusy. <laughs>
No co, dobrze, to była druga część naszych wypocin <laughs> na temat tego, co nas irytuje, co nas drażni.
Pewnie nas irytuje jeszcze masa innych rzeczy, ale mniej lub bardziej.
Może będzie jeszcze część trzecia.
Tak, może będzie jeszcze część trzecia, chociaż myślę, że takie główne rzeczy to już żeśmy sobie tutaj wspomnieli, poruszyli.
Już poszło. Widzicie, pogoda jest wspaniała, korzystajcie z tego, póki, póki się utrzymuje.
Zachęcamy do wychodzenia na zewnątrz, bo jednak świeże powietrze i ruch to zdrowie.
No, żona Dawida mówiła, że trzeba częściej wychodzić, więc... A ona, nie, ona z, z reguły ma rację.
Więc wyszedłem, hello! <laughs> Więc wyszedłem.
Dobrze.
Jak to mówią? Jak każda żona zawsze ma rację. <laughs> Dzięki, że byliście z nami.
Zwłaszcza własną.
Pamiętajcie, żeby subskrybować nas, nasz kanał. Zostawcie łapkę w górę.
Taki napiszcie jakiś komentarzyk, może co was irytuje.
I, i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
E, I tyle.
Trzymajcie się. Hej!
Bye.
Znajdziesz nas na YouTube, Spotify oraz Apple Podcasts.